Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
Anna Wyrozębska, właścicielka Cafe Music Club w Radlinie.
Czy to jest sport dla każdego?
Warto się ruszać, ruch to samo zdrowie, jak każdy wie, a dla początkujących wskazano u nas jest bardzo, dlatego że mamy pomocne elki.
Co to jest pomocna Elka?
Przez naszego pana konstruktora y, zrobiona taka, taki jeździk, niektórzy na to mówią balkonik, bo to z tym się tak kojarzy. Y, my nazywamy to naszą elką, oznaczona jest jako elka, dzieci się trzymają, dorośli, wszyscy korzystają z, z tego jeździka. Y, po prostu jest to taka podpórka, gdzie można się chwycić, y, czuje się wtedy człowiek stabilnie.
Mój pierwszy raz na wrotkach.
Naprawdę?
Tak.
To bardzo dobrze ci szło.
Dziękuję. Wystarczy trochę pojeździć.
Od roku jeżdżę. Bardzo ciekawe i nie jest to takie trudne, nie trzeba wielu tam dużo czasu, żeby się nauczyć jeździć, także jest to dla, sport dla wszystkich. <laughs> Polecam bardzo.
Kogo tu jest więcej, dzieci czy dorosłych?
Są momenty, że jest młodzież, młodzież, y, poranki wrotkowe, mamy dzieci, dzieci z dorosłymi. Dzieci uwielbiają, jak jeżdżą z nimi dorośli, rodzice. Jak rodzic zakłada wrotki, to jest pełna euforia, że jedziemy razem, że się bawimy razem.
Tu na tym parkiecie pojawiają się już jakieś takie gwiazdy, tak, takie osoby, które przychodzą i wszyscy mówią, wow, jak one pięknie jeżdżą.
Tak, są. Mamy i pana, który ma około pięćdziesiąt lat, już po pięćdziesiątce, z tego co nam mówił, to bardzo lubi właśnie łyżwiarstwo. A tak samo jeśli nie ma możliwości łyżw, teraz zaistniała wrotka, więc był po prostu zaskoczony bardzo mile, bo to jest sport podobny. No po prostu takie figury i taki, spo, ta, taki sposób jazdy, że my zaglądamy z tej kawiarni, z wypożyczalni, z wielką ochotą się na niego patrzy. I dziewczęta też przychodzą, które właśnie miały już do czynienia z tym sportem. Widzimy, że przychodzą dziewczyny wystylizowane w jakichś geterkach, w jakichś takich właśnie wrotkowych klimatach. Bardzo fajne, że zaczyna się taki trend u nas jednak rodzić, że, że no wciąga to i młodzież, i dorosłych. Jest bardziej kolorowo, jest już, już czuć, że ludzie łapią klimat wrotek. Jest to fajne.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.